Rolnik szuka żony był aż do minionej jesieni jednym z popularniejszych programów TVP. Anonimowi do tej pory uczestnicy stali się rozpoznawalnymi i to nie tylko lokalnie celebrytami. Ostatnia aktywność jednej z uczestniczek show jest bardzo istotna w kontekście tragedii w Gdańsku. Agata Rusak dzięki programowi Rolnik szuka żony całkowicie zmieniła swoje życie. Należy jednak przyznać, że nie miała łatwo w konwencji rolnika, musiała konkurować o względy rolnika Łukasza z innymi kobietami. Gwiazda Rolnik szuka żony z przejmującym apelem dotyczącym przemocy. Na jej szczęście mężczyzna zadecydował na antenie show, że swoje dalsze losy na gospodarce zwiąże właśnie z Agatą. Szefostwo produkcji może czuć satysfakcję. Para zaręczyła się, jeśli wszystko dobrze pójdzie, stworzy czwarte rolnikowe małżeństwo. Początki nie były jednak łatwe. Już na etapie zmagań w Rolniku Agata musiała mierzyć się z, delikatnie mówiąc, nieprzychylnymi opiniami widzów. Wielu komentujących nie tylko widziało w roli żony Łukasza inne kobiety, co zwyczajnie podcinało skrzydła samej uczestniczce. Serwis interia.pl przypomina, że już na etapie odcinków show w stronę uczestników padały bardzo negatywne komentarze. Mowa w tym miejscu może nie o mowie nienawiści, ale zdecydowanie chamskiej krytyce, która nie przystoi odbiorcom. Podobne lawiny komentarzy spadały na internetowe konta programu Top Model. Parze udało się przejść przez ten trudny czas. Dziś widzimy, że Agata i Łukasz tworzą zgrany i szczęśliwy duet, scementowany jeszcze przez pierwsze wspólne święta. Zdjęcia ze wspólnego spędzenia Bożego Narodzenia znajdziemy na Instagramie uczestniczki show Rolnik szuka żony.
Po zabójstwie Pawła Adamowicza, które wstrząsnęło Polską, rozgorzała dyskusja wokół mowy nienawiści. Uczestnicy Rolnika na własnej skórze wiedzą, w czym rzecz. Cena dźwigania ciężaru osoby publicznej bywa bardzo wysoka. Agata postanowiła wykorzystać czas refleksji społeczeństwa, by przekazać krótki, ale jakże wymowny komunikat. Na swoim Instagramie napisała pod czarno-białym zdjęciem, na którym występuje z narzeczonym krótkie, nie lajkuj jej tu. Zaznaczmy, że o podobnej praktyce mówiła w świątecznym odcinku popularnego programu. Zakochanym pozostaje życzyć pomyślności, również na nowej drodze życia. I dalszej siły w uświadamianiu społeczeństwa, do czego może prowadzić mowa nienawiści.